Dostaliśmy nowy zwiastun, ale nie dostaliśmy tam Morro ani Jaya i o ile Jay pojawia się jeszcze na plakacie jako Water w swojej nowej tożsamości, tak o Morro ani widu, ani słychu i o nim sobie troszkę pogadamy, czy będzie, czy go nie będzie, a do tego nowa informacja o Mistrzu Rasa. I od tej informacji sobie zacznijmy, ponieważ jeden z magazynów, tak zakładam, że jest to informacja prawdziwa, bo z reguły w magazynach są nieprawdziwe, ale czasami są wyjątki i to powinien być ten wyjątek. Okazuje się, że Mistrz Rasa urzęduje w tym kotle wymiarów, że tam po prostu mieszka, tam się znajduje, czymkolwiek to miejsce jest. Czy jest to informacja w jakiś sposób szokująca, albo taka, która sprawiła, że się zdziwiłem? No nie, absolutnie nie, ja sam to podejrzewałem od dawna, już nawet chyba jeszcze we wakacje nagrałem o tym film, ale w każdym razie teraz mamy tego oficjalne potwierdzenie. W kotle wymiarów jest Mistrz Rasa i zapewne do tego kotła wymiarów my również się wraz z bohaterami serialu udamy. A druga rzecz, a właściwie nie rzecz, a postać, no to Morro. Morro, który jest w jednym zestawie Burzowa Wioska Dragonów i w sumie, w sumie to jest tylko tam, nie licząc jeszcze kart, ponieważ nie ma go ani w zwiastunie, w tym teaserze w sensie, ani na samym plakacie. I w związku z tym wiele osób jest lekko przestraszonych i zastanawia się, czy Morro aby na pewno w serialu się pojawi, czy też nie jest to przypadek drugiego nowego mistrza Wu z Powstania Smoków, gdzie dostaje on swoje minifigurki, a w serialu po prostu go nie ma, a przynajmniej w wydarzeniach obecnych. Otóż, moi drodzy, Morro w serialu pojawi się normalnie, także proszę nie bać się, że go nie będzie, on normalnie będzie. A dlaczego nie było go na teaserze i nie ma na plakacie? Na plakacie po pierwsze, żeby nie spoilerować, że wróci, zupełnie tak jakby zestawy tego nie zrobiły, a jeśli chodzi o sam teaser, no to pokazuje on sceny tylko i wyłącznie z kilku pierwszych odcinków, a Morro pojawi się w drugiej części sezonu, w sensie inaczej, w drugiej części pierwszej części sezonu, o tak, czyli w tych późniejszych odcinkach, a nie tych od razu na samym początku i dlatego go tam nie ma. W dodatku jego powrót potwierdził oryginalny aktor głosowy Morro, który potwierdził, że sam będzie ponownie go dubbingował. Także spokojnie, Morro, moi drodzy, normalnie powraca.